Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj mamy więcej zdrapek niż zwykle, 7 zdrapeczek, oczywiście w miksach, bo na premierach to się zdarzało. Kochani, za 20 zł jubileuszowy milion, za 10 zł premia 777, ekstra pensja za piątaka, WinGo 2 razy i szybkie 52 razy, więc łączny wkład w dzisiejszy odcinek to 45 zł. Mam nadzieję, że przyniesie nam to jakieś fajne wygrane. WinGo dalej atakujemy z tej samej paczuchy. 5 już wydrapanych mamy, kupiłem 11 z rzędu, zobaczymy, czy kolejne dwie też będą puste, czy w końcu coś się trafi. Kochani, szybkie 50 zaczynamy. Oczywiście przypominam o trwającym konkursie dla subskrybentów. 1000 subskrypcji jak wybije, to opublikuję wyniki, więc kochani, subskrybujcie i w opisie zostawiam oczywiście link do filmu, pod którym trzeba napisać 1000 subskrypcji, a ja już teraz przechodzę do drapania, kochani. Szybkie 50, szukamy trzech identycznych kwot. Mamy na razie 500 i 2 złote, 50, 50 tysięcy, stówka, na razie wszystko inne, 50 po raz drugi, czwóreczka, 50 tysięcy i 500, no niestety, a w bonusie mamy sztabkę złota, więc kochani, mamy przegraną, jeszcze kontrolne H, W, no i obok 40, to była 41, no i mamy jeszcze 42 zdrapkę, zobaczymy, czy ona też będzie pusta, czy może jednak coś przyniesie. Mamy, zobaczcie kochani, 50 tysięcy, stówkę i 500, więc na razie trzy różne. O, stówka pojawia się po raz drugi, mamy pierwszy raz 2 złote, 50 tysięcy po raz drugi, 50 złotych po raz drugi, no i niestety czwóreczka, w bonusie diament, no więc szybkie 50 tym razem zawiodło, nawet nie ma zwrotów żadnej zdrapek HC. I kochani, przechodzimy do WinGo. WinGo, zobaczymy numery 65 i 66. Zaczynamy, zobaczcie, 1 i 23. Następnie G55, N41. No wypadałoby, żeby w końcu wygrać tej zdrapce, bo tyle co ja zdrapek kupiłem w życiu swoim WinGo i żeby ani razu nawet zwrotu nie było, to jest dla mnie aż szok, że takie zdrapki istnieją. <laughs> I nie wiem, czy ja mam takiego pecha do tej zdrapki, czy po prostu ona tak mało wygranych przynosi. I kochani, N36, W5, W9, W10, N34 i stop, kochani. Tu nie ma linii żadnej, tutaj też. Na ukos tu brakuje, tu brakuje, rogów też nie ma, więc lecimy dalej.
I 27 mamy I 29, G46, N43, I 28, N42, W1, O70, O68, I 26, W2, G47, N38, O67, O74, W4, G55 i stop. No i kochani, linii nadal brak, rogów nie ma, na ukos nie ma. No i bonus jeszcze może tylko uratować, a mamy przegraną po raz kolejny zdrapkę WinGo, więc lecimy do drugiej. No już tutaj musi być coś wygrane. No kochani, jak to może być, żeby aż tyle pustych zdrapek, żebym wykupił? G54, N41, W7, 47 mamy tu i 28, i 24, O65 i 18, W15, W5, O68, G59, N31, na razie zobaczcie, nie ma żadnej linii, O69, W12, N43, G51, no i oczywiście stop, jeszcze linia nie zdążyła się żadna utworzyć, jak widzicie. No ale spróbujemy jeszcze z tej strony. G57, O65, W4, G47 i 18, O74, W42, tak, UW, N42, oczywiście O70, 20, 34, 49, 14, 12, 30, siódemeczka, 43, 28, 66 i stop. No i co? W tą stronę nie ma linii, w tą też nie. Na ukos też się nie udało utworzyć, rogów też nie ma, no i bonus. Uwaga, uwaga, mamy win i czy będzie go? No i <laughs> prezent. Nie wierzę, 7 już pustaczków WinGo. No niestety, kochani, to jest wielki szok. Mam nadzieję, że te 4 tam kryją coś większego, skoro tyle pustaków wokół. Kochani, ekstra pensja z numerem 4. Lecimy, wygrywające liczby to 7, 21, 29 oraz 24. I szukamy, szukamy, szukamy. Mamy co? Mamy 8, czyli mamy obok. Mamy 33 nie ma, dwójeczki nie ma, 26 nie ma i 22 obok. Następnie 9 za wysoko, czwórki nie ma, 30 obok, ekstra pensja po raz pierwszy i 11 nie ma, więc ekstra pensja jest przegrana RO. Kochani, i dwie najdroższe zdrapki. Mam nadzieję, że tak jak ostatnio przynosiły właśnie te najdroższe, chociaż zwrot, to teraz też coś przyniosą. Premia 7-7. Oczywiście szukamy siódemeczek, a na starcie mamy pik, serducho i winogrono. Następnie może polecimy tak, korona. Jest siódemka, kochani, super. Czyli mamy wygraną wiśnię, jabłko, czyli już na spokojnie, bez ciśnienia drapiemy tą zdrapkę. I mamy na razie jedną siódemkę. I czy będzie jeszcze coś? I co w ogóle się trafi w tej zdrapce, kochani? Czy to będzie zwrot, czy coś więcej? Korona, safe, ananas, więc na razie cytryna, arbuz i diament, więc na razie zostajemy z jedną siódemką. Arbuz, serducho i pierścień, truskawencja, ananasik i gwiazdka, banan, podkowa i dzwon, złoto, monety i banany, gwiazda, safe oraz jabłko. No i chyba się zapowiada na to, że więcej siódemek nie będzie. Ale no zobaczymy, czy będzie dycha pod tą... O, jest siódemka, super! Czyli, kochani, mamy dwie wygrane i co tu będzie? 10 i 10, czyli mamy dwie dyszki w premia 777. Aha, one są gdzieś tu pomiędzy. Tak mi się wydaje. Ale gdzie? Kontrolne, kochani. No ale nie będę szukał, bo nie pamiętam, szczerze wam powiem. Mamy dwie dyszki w premii 777 i, kochani, jubileuszowy milion, więc jeszcze połowy nie ma. Także przydałoby się, żeby ten milion był wygrany. Zobaczcie, jest z numerem pierwszym. Więc no może, ja lubię czasami, w tej jedynce czasami faktycznie coś się trafia, albo jest pusto, albo coś fajnego. Zobaczymy, co tutaj będzie tym razem. Mamy 26, 30, 49, 60, 23 i 18. Kochani, to są nasze wygrywające liczby. No i oczywiście możemy też znaleźć plik poza tymi liczbami i wygrać od razu stówkę. Mamy na razie 14, 41 niestety też pusto, 52 nie ma, 25 obok, 13 nie ma, 37 no niestety nie ma, 11 nie ma, 16 nie ma, 17 obok, 24 obok, 22 obok. No i coś tutaj te oboki za bardzo się tutaj czają, bo 21 nie ma. To źle prognozuje nam tutaj, jak mamy tyle oboczków, kochani. No ale kto wie, kto wie, różnie to bywa. 57, 60. Jest wygrana. Uff, kochani, jest 60. Czyli jednak 34. Więc kochani, nadrobiłem zdrapki za 20 zł i kochani, wszystkie trzy dały jakąś wygraną. Dwie poprzednie dały zwroty. No zaraz sprawdzimy, czy jubileuszowy milion da coś więcej niż zwrot, czy też zwrocik. 35. No i ostatnia liczba to 38. Więc kochani, mamy jedną wygraną pod 60, a jest to 50 zł. Super, kochani, zobaczcie. Czyli jednak pod jedyneczką się kryła fajna wygrana, 5 dyszek. Więc naprawdę miks dzisiejszy był troszkę droższy niż zwykle, a zobaczcie, pojawiło się tutaj, plusik się pojawił. Kochani, 50 zł kontrolne, zobaczymy. Mam nadzieję, że tu nic nie pominąłem. Tu, gdzie? No też będę szukał. Nie, nie będę szukał, kochani. Czyli mamy tutaj 70 zł. Jak widzicie, tu mamy 50 pod numerem 60 i tu dwie dyszki, czyli na wydane 45 wygrane jest 70, więc 25 zł jesteśmy na plusie. Bardzo się cieszę naprawdę, że ten milion jubileuszowy dał 60 zł. No jak widzicie, zdrapki za dwie dyszki mnie lubią, bo jak na razie w większej ilości zdrapek na kanale za dwie dyszki miałem jakąkolwiek wygraną, więc kochani, naprawdę bardzo się cieszę. Myślę, że zdrapki za dwie dyszki muszą się pojawiać różne w miksach i kochani, łącznie, tak jak mówiłem, 70 zł. Jeszcze raz przypominam o konkursie dla subskrybentów. Kochani, tą paczuszkę możecie wygrać, więc naprawdę tutaj masa smakołyków, Was to nic nie kosztuje, a możecie mnie wesprzeć subikiem. I kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam.
Do usłyszenia już we wtorkowym odcinku, gdzie będziemy drapać zdrapki o wartości 53 zł. Będą to zdrapki z wygranej, którą wygrała na live'ie Danusia, bo tam w zdrapkach wygrała 53 zł i chciała, żebym zrobił za to odcinek, więc kochani, już we wtorek draping za 53 zł, więc kochani, zapraszam serdecznie i dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. Pozdrawiam ciepło, cześć!